W Pasażu dzisiaj mamy targi polskich projektantów, czyli Polska Szafa. Jest to projekt ogólnopolski, który realizują właśnie w galeriach handlowych. Są to targi mody niezależnej, czyli właśnie tworzonej przez polskich projektantów, designerów. Można tutaj kupić dzięki temu wyjątkowe, wspaniałe rzeczy, których normalnie na półkach sklepowych nie znajdziemy. Jedyna okazja. Przyjechali tutaj projektanci z całej Polski. No i mamy do czynienia z ubraniami, z dodatkami męskimi, damskimi, dziecięcymi również. No i oczywiście tę ofertę można zarówno kupić, jak i zamówić na miarę. Można porozmawiać z projektantami i można zasięgnąć też porad stylistki, która tutaj jest dzisiaj z nami. Mamy tutaj około 20 wystawców. W tym momencie znajdujemy się w takim centralnym miejscu, czyli pod samym wejściem głównym do Pasażu Grunwaldzkiego. Polacy mają kształtujący się cały czas gust, ubierając się. Coraz więcej osób jest nastawionych na wyszukane wzory, na to, aby jednak uniknąć powtarzalności się na ulicach i spotykania koleżanek, które są ubrane tak samo. Dlatego też wybierają właśnie polską modę tworzoną w niedużych nakładach, w krótkich seriach, gdzie są to po prostu za każdym razem często zmieniane kolekcje przez projektantów. No, dodatki są oczywiście bardzo ważnym elementem ubioru, ponieważ tak naprawdę dodatkami możemy stworzyć całą stylizację. Możemy przy minimalistycznej sukience, dodając ciekawą, atrakcyjną biżuterię, skupić wzrok w zasadzie wszystkich dookoła i pytania, skąd to masz? Więc tak naprawdę torebka, właśnie biżuteria czy buty mogą stanowić całe stylizacji.